To było wyjątkowe wydarzenie, dlatego chyba że pierwszy raz w Polsce udało się zebrać w jednym miejscu najważniejszych intelektualistów em, polskich, konserwatywnych, ale również publicystów, polityków z różnych stron barykady, żeby porozmawiać o wojnie kulturowej. No, to jest taka fantastyczna pigułka wiedzy. No i warto, żeby, jeżeli ktoś nie miał dzisiaj okazji śledzić całej tej konferencji, żeby jednak odtworzyć ją sobie w internecie. Jeżeli ktoś chce znać jakie współczesne wyzwania świata, Europy, ale również zadanie, przed którymi stoi Polska. I żeby, jeżeli ktoś chce wiedzieć, na czym polega rewolucja kulturowa, która dotyka wszystkich sfer naszego życia, od której bardzo, od tego, w którym kierunku potoczy się ta rewolucja, zależy przyszłość naszych dzieci, ale przyszłość również Polski, to bardzo ważne jest to, aby zapoznać się z tą wiedzą. Polska jest teraz pod ogromną presją tej wojny cywilizacyjnej. A, i, no i cóż, no i wypada też zaprosić na dzień drugi, bo to jest dwudniowa konferencja. Jutro będzie więcej akcentów międzynarodowych, będziecie mogli Państwo zobaczyć, jak ta rewolucja kulturowa wygląda na wschodzie, na zachodzie Europy. Szczególnie ciekawy będzie zachód, czyli tam, gdzie to już się dokonało i jakie są tego efekty.